W tym odcinku dawno niewidziane na moim kanale D I Y. E, teraz zaczynam taką serię i będę pokazywała Wam każde pomieszczenie z mojego mieszkania, które w jakiś sposób odmienię za pomocą dziwnych, e, sposobów, pomysłów, e, ale także z wykorzystaniem D I Y. Ja bardzo lubię D I Y, ale strasznie się wściekam przy jego robieniu, e, a na końcu pozostaje mi taka, takie uczucie satysfakcji, więc jeżeli Wy nigdy nie zabieraliście się za, za takie robienie samodzielnie, samodzielnie różnych rzeczy, to polecam spróbować, nawet jak na początku będziecie się strasznie wkurzać, to, e, później, e, będziecie mieli taką satysfakcję. Ja polecam, chociaż nie robię tego zbyt idealnie. Zatem zaczynamy od mojego ulubionego pomieszczenia w całym mieszkaniu, to jest weranda. I weranda to miejsce, które od zawsze chciałam urządzić tak, by delektować się kawą o poranku lub zjeść śniadanie, lub po prostu posiedzieć w ciszy i poczytać książkę. E, taki miałam zamysł na to pomieszczenie i myślę, że udało mi się to zrealizować, ale zanim przejdziemy do tego, jak wygląda pomieszczenie na końcu, to przedstawię Wam dzisiaj moje dwa pomysły na szybkie, krótkie, miłe i ładnie wyglądające D I Y. Doniczka na zioła, na której będziecie mogli pisać kredą i zmazywać to w dowolnym momencie, kiedy te zioła akurat w Waszych doniczkach się zmienią. E, I to zrobię za pomocą farby kredowej, e, zwykłych doniczek, które kupiłam w Ikei. E, no i tak naprawdę tyle. No ale dobra, dokładnie, co potrzebujecie do wykonania tych oto doniczek. Doniczki, po których da się malować, farba kredowa, pędzle, taśma malarska, kreda, folia malarska do zabezpieczenia powierzchni i zioła. Ja tutaj wybrałam miętę i stewię, bo nic więcej nie było na bazarze. Zaczynamy od obklejenia każdej doniczki. E, ja nie robiłam tego równomiernie, bo mi nigdy nie wychodzi perfekcjonizm, więc obkleiłam to tak, jak potrafię. E, no, po obklejeniu od razu bierzecie pędzle i farbę i malujecie jak chcecie. Ja tutaj bym podała swoją jedną uwagę, żebyście zamalowali też kawałek środka tej doniczki, wtedy nie będzie się rzucał kolor tej doniczki w oczy. Pierwszą warstwę pozostawiacie do wyschnięcia, jest to około cztery godziny. Jak chcecie sobie przyspieszyć ten etap schnięcia, to użyjcie suszarki. E, malujecie drugą warstwę, również pozostawiacie do wyschnięcia, następnie odklejacie taśmę Mi się tam troszkę, no wiecie, rozmyło, ale to nic, mi się i tak podoba. A następnie przesadzacie zioła, które kupiliście na przykład na bazarze, używacie kredy, opisując każdą doniczkę. Także tak prezentuje się efekt końcowy. Ja jestem z siebie zadowolona. D I Y numer dwa. I to D I Y prześladowało mnie przez chyba kilka lat. Ogólnie ten pomysł miałam zrealizować już dawno temu, tylko nie miałam odpowiedniego miejsca, w którym mogłabym to zrobić. Tak więc padło na werandę i jest to ściana z kwiatów. Do przygotowania jej potrzebujecie sztucznych kwiatów, nożyczek, taśmy, jeżeli chcecie przykleić na taśmę, albo takich specjalnych mocowań na obrazy. To się chyba nazywa Command, jest taka firma, coś takiego. Ale jeżeli wprowadzam Was w błąd, to zajrzyjcie do opisu, tam podałam Wam pewnie, jak to się nazywa naprawdę. Wielkiej w tym filozofii nie ma, bo ja nie podejmuję się rzeczy, które nie do końca mi wychodzą, ale za pomocą drabiny wspięłam się na najwyższy punkt mojej ściany i rozpoczęłam przyklejanie. Postanowiłam podzielić te kwiaty na rzędy po trzy i po dwa. E, takim też sposobem utrzymałam na tej ścianie, ha-, ścianie harmonię właśnie z tych roślin. E, efekt podoba mi się niesamowicie i cieszę się, że będę miała taką instagramową ścianę u siebie w domu. Także na pewno zobaczycie ją na moim Instagramie, na który serdecznie Was zapraszam. Tam dużo inspiracji modowych, ale też fajnych rzeczy z dnia codziennego na Instastory. Kochani, mam do Was ogromną prośbę i będę wdzięczna, jeżeli zaangażujecie się w to, co teraz powiem. Niedawno minęło mi trzy lata, od kiedy założyłam swój kanał, a do pół miliona subskrypcji brakuje mi tylko pięciu tysięcy. Będę Wam ogromnie wdzięczna, jeżeli będziecie udostępniać moje odcinki, by te pięć tysięcy osób przyszło i zasubskrybowało mój kanał. Ogromnie doceniam każdego odbiorcę, każdego swojego widza, ale to pół miliona jest dla mnie niesamowicie ważną liczbą. Będę Wam ogromnie, ogromnie wdzięczna, jeżeli pomożecie mi w tym. Na pewno z okazji tych pięciuset tysięcy powstanie specjalny odcinek. Specjalnie w podziękowaniu dla Was. Na zaś już dziękuję. Dobra, to teraz zacznijmy urządzanie. I tutaj tak naprawdę wykorzystałam wszystkie rzeczy, które miałam w domu. Nie kupiłam nic więcej prócz poduszki. Tak, prócz poduszki nie kupiłam nic, wszystko jest wykorzystane, to co miałam w domu. No i palmy kupiłam świeże, ale one i tak miały stać w innym miejscu, no ale są tutaj. <laughs> Urządziłam sobie kącik na kawę, kącik relaksacyjny. Nie ma tu wielkiej filozofii, bo to jest miejsce, które też będzie takim schowkiem, na przykład na rower, w którym będę też malowała meble, bo, bo mam też taką nową rozrywkę. Także tutaj na środku jest więcej miejsca do tego, żebym miała przestrzeń do pracy, ale także, żeby Marcin miał gdzie postawić rower.
Urządzone jest w totalnym miszmaszu, czyli kolorowo, bez ładu i składu, ale w sumie uroczo. Mam nadzieję, że taki odcinek z wnętrza mojego domu Wam się podobał i czekacie na następne dotyczące każdego pokoju w moim mieszkaniu. Przypominam, że mieszkam w kamienicy przedwojennej i to mieszkanie wyglądało totalnie źle, zanim się tu wprowadziłam. <laughs> Mogliście widzieć to na Instastory, także śledźcie, bo pokazuje bardzo wiele. No dobra, nie przedłużam, nie zanudzam. Wyraźcie swoją opinię w komentarzach, będę Wam bardzo za nią wdzięczna, a może macie jeszcze pomysły, co mogę tutaj dodać, żeby wyglądało to jeszcze lepiej. Chętnie będę czytać Wasze wypowiedzi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!